Cześć, słuchajcie, przychodzę z skończonymi produktami. To jest próbka balsamu do ciała. Pachnie z Avonu Encanto. Słuchajcie, bardzo przyjemny zapach. Taki bardzo perfumowany. Powiedziałabym, że trochę taki męskawy, ale faktycznie jest bardzo przyjemnym zapachem. Słuchajcie, to jest bardzo dużo, 110 ml. I ja to miałam na całe moje nogi, od palców po pupę. No wiecie, ja mam XXL rozmiar, więc naprawdę spore uda. I na całe ręce. I tak jeszcze mi zostało dość sporo, także przypuszczam, że takie 7-8 ml to by wystarczyło, ale zużyłam to na raz, żeby pachnieć rano tutaj, żeby iść pachnącą na śniadanko. Bardzo przyjemny produkt, śnieżno-biały, konsystencja taka, że nie spływa, bardzo ładnie się rozprowadza na ciele, szybko się wchłania, bardzo szybko się wchłania, o jak szybko, nie wiem, pół minuty, 20 sekund. Dalej ładnie pachnie, szybko się wchłania, konsystencja się nie marze, tylko wchłania się praktycznie od razu. No i skóra nie jest wysuszona po nim, także no takie pół na 10, w porywach do 9 nawet bym powiedziała. I tu mam taką malutką próbkę, która się nazywa Mercedes-Benz Man. Nie wiem, czy widać, bo światło mi się odbija. Jest superowy, bo ja też go dostałam w jakimś zestawie jako próbkę. Jest z pompką, więc dlatego je wzięłam ze sobą. Ja to zużyłam, to bardzo szybko się zużywa, bo to ma ile tam 1,5 mililitra. Zużywa się, słuchajcie, po kąpieli się popsikałam pod pachami, za uszami, na przegubach rąk i potem rano zrobiłam to samo po jednym psikaczu. Nie po kilka, tylko po jednym, więc na takie dwa albo podwójnym jeden. Pachnie, tak powiem Wam, męsko, ale bardzo przyjemnie. Bardzo przyjemnie. Powiem Wam, że się trzyma do 2 godzin na ciele. Także bez spocenia, bez spocenia. Wszędzie chodzę powoli, bez spocenia. Także myślę, że jakby ciekawe, czy ogólnie podobno próbki są bardzo skondensowane, czyli mocniej pachną niż oryginały. No nie wiem, nie mam tego porównania, ale faktycznie takie no 6,5 to mogę dać tej próbce. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia, pa pa.